Grasz na smartfonie? Jeśli tak, to z pewnością wiesz, że producenci gier free to play zrobią wszystko, aby z gracza wyciągnąć pieniądze. Jeśli nie grasz, albo działania deweloperów podchodzące nawet pod scam są ci obce, zapraszam do dzisiejszego materiału. Pierwsze gry wideo powstały, aby zapewnić rozrywkę. Tytuły fabularyzowane przeprowadzały użytkownika przez historię lub wyzwania, które kończyły się przejściem gry. Tytuły sieciowe dodały do doświadczenia gracza nutę rywalizacji i możliwość sprawdzenia się z innymi miłośnikami grania. Darmowe gry nie są niczym nowym, natomiast tytuły free to play w dzisiejszym rozumieniu tego terminu zaczęły pojawiać się około 2010 roku. Dla przykładu, popularnego w Polsce Battlefield Heroes można było grać za darmo, ale osoby chcące wyróżnić się na polu bitwy płaciły prawdziwe pieniądze i dostawały elementy stylistyczne, co w tym przypadku było garderobą żołnierza. Mniej więcej w podobnym czasie gracze mogli wypróbować jedną z pierwszych propozycji pay to win, jaką jest World of Tanks. Użytkownicy, którzy zdecydowali się na zakup w grze, liczyć mogli na realną przewagę na polu bitwy względem graczy, którzy rozgrywką cieszyli się za darmo. Najbardziej kontrowersyjne metody zarabiania przedstawiają jednak przede wszystkim gry mobilne. Gierki na telefon pobiera się łatwo, szybko, a selekcja tytułów pod względem jakości, szczególnie w sklepie Play, praktycznie nie istnieje. Jednak decydując się na popularne tytuły dużych wydawców, gracz bombardowany jest niby specjalnymi ofertami. Najbardziej oczywistymi przykładami na skłanianie do wydawania pieniędzy w grze są tytuły pokroju Coin Master czy gierki mniejszych studiów, które umożliwiają postęp, ale jedynie przez oglądanie reklam lub płacenie. Natomiast przedstawić chcę bardziej złożone przykłady mniej oczywistych gier. Swego czasu sporo grałem w Real Racing 3 od EA. Prawie 250 przegranych godzin nie robi jednak tak dużego wrażenia, bo tytuł pobierać można od 9 lat. Poprzednik, wydany w 2010 roku, był dobrym, płatnym symulatorem. Trzecia część serii, wydana 3 lata po dwójce, przeszła na model freemium. W związku z tym ścigać mógł się każdy, ale chęć dłuższego grania czy podjęcia rywalizacji na najlepszy czas okrążenia wiązała się z wydaniem pieniędzy. Dlaczego? Kiedyś pod względem mikropłatności nie było jeszcze tak źle, ale obecnie sytuacja jest tragiczna. W menu głównym, które jak na grę free to play jest stonowane, gracza witają trzy różne waluty i przycisk wyprzedaży. Różne monety w grach sprawiają, że gracz, szczególnie na początku, nie ma pewności, jaka waluta jest do czego i zdecydowanie ciężej jest kontrolować wirtualne wydatki. W Real Racing 3 monet tych nie można wymieniać, ale na przykład w Pokemon Unite taka konwersja jest możliwa, przez co jeszcze trudniej jest się połapać, ile dana waluta jest warta. Z reguły mamy jedną lub więcej walut podstawowych, możliwych do wydania w konkretnym, zwykle wąskim zastosowaniu.
W grach pay to win zawsze obecna jest też waluta premium, którą zwykle wydać można w każdy możliwy w tytule sposób. Dla przykładu w Real Racing 3 jeden rodzaj monet użyć można w klasie formuł, a drugi w samochodach mniej lub bardziej drogowych. Waluta premium służy do wszystkiego, od przyspieszania akcji, na które czeka się nawet kilkanaście godzin, do naprawiania, kupowania i ulepszania aut. W pierwsze wyścigi zaangażowane są takie auta, których serwisowanie i tuning są szybkie i wymagają małej ilości walut podstawowych. Za wygrany pojedynczy wyścig dostaje się zwykłą walutę, a za postęp w zawodach symulator nagradza także walutą premium. Początkowo balans jest wyśmienity, gracz dużo jeździ, a w oczekiwaniu na serwis lub tuning auta zdąży jedynie zrobić sobie kawę. Później, po kilku minutach jazdy, czekać trzeba nawet kilkanaście godzin. Sztuczne utrudnienie rozgrywki jest popularną sztuczką deweloperów. Aby zaliczyć progres, trzeba płacić albo grindować. Bardziej popularnym i idealnym przykładem na grę wyciągającą pieniądze jest Call of Duty Mobile. Ekran główny przytłacza animowanymi elementami, wyprzedażami czy Battle Passem. Działaniem, które podchodzi pod scam, jest Lucky Draw, czyli losowanie, do którego dostęp mamy po zapłacie walutą premium. Gra prezentuje możliwe nagrody w sposób, jakby szanse na każdy dostępny przedmiot były równe. Broń SPR 208 zajmuje nawet więcej miejsca niż zawieszka, a do tego tło jest animowane. Wygląda zatem, jakby szansa na jej wygranie była duża. Kiedy jednak wejdziemy w więcej informacji, okazuje się, że szansa na zdobycie głównej nagrody wynosi jedynie 0,08%, a wspomniana zawieszka to prawie 30% szansy. Prezentacja nagród błędnie pokazuje możliwe wygrane. Jest to jednak legalne, bo kod informuje o procentowych szansach. W tym miejscu widoczna jest też metoda na zamaskowanie wydawania płatnej waluty premium. Kupowanie przedmiotów zwykle ukrywa się pod nazwą wymień, odbierz i tym podobne. W ten sposób tytuły racjonalizują wydawanie pieniędzy, bo o kupowaniu gry mówią głównie przy transakcjach za złotówki. Żeby nie szukać daleko, sama nazwa mikropłatności w grach free to play i pay to win jest dość myląca. Co prawda najtańsze zakupy to często kilka złotych, natomiast lepsze przedmioty, które dają przewagę podczas rozgrywki, kosztują dużo więcej. Często te najtańsze zakupy zmieniają niewiele, ale są impulsem, aby użytkownik wydał swoje pierwsze pieniądze. Następne, zwykle większe wydatki są motywowane tym, że przecież złotówki zostały już zainwestowane, a żeby limitowane oferty i łatwość gry się nie skończyła, trzeba dokupić kolejny pakiet korzyści. Obliczono, że koszt wymaksowania postaci w grze Diablo Immortal od studia Blizzard wynosi około 100 tysięcy dolarów. Ludzie są w stanie zapłacić duże pieniądze z prostej chęci, żeby być lepszym od innych. Problemem jest także ilość nabywanej waluty premium. Dla przykładu, karnet bojowy w Fortnite to koszt 950 widolców, a większość skinów kosztuje 1500. Przeszkodą jest, że nie da się kupić takiej ilości waluty. Nabyć można 1000 lub 2800 widolców, co zmusza gracza, aby wydał więcej, niż potrzebuje.
Mimo to uważam, że Fortnite ma uczciwy system free to play. Kupić można jedynie elementy kosmetyczne lub karnet bojowy. Co prawda niektóre skiny mają mniejszego hitboxa, a więc obszar, na którym nasza postać przyjmuje obrażenia. Istnieją więc skórki pay to win, ale są też skiny i elementy pay to lose z większym hitboxem niż bazowe postaci. Karnet bojowy z kolei to element, który obecnie występuje w dużej części gier mobilnych i komputerowych. Nie jest on jednak niezbędny, a raz kupiony karnet może posłużyć do kupienia następnego. W trakcie gry z abonamentem użytkownik zwykle dostaje więcej waluty premium, niż wydał na tę usługę. Karnety bojowe mają jedną dość znaczącą wadę. Aby się zwróciły, wymagają od gracza, aby spędził w tytule naprawdę sporo czasu. Podobnie, a nawet bardziej uzależniające są nagrody za codzienne logowanie. Jest to metoda, którą spotkałem głównie w tytułach mobilnych. Nagrody z dnia na dzień są coraz lepsze, a najbardziej atrakcyjne przedmioty czy największa ilość waluty czeka na gracza zwykle po miesiącu codziennego logowania. Efekt tego działania jest taki, że niektórzy gamerzy wchodzą do gry, nawet jeśli nie planują grać, bo boją się stracić dużą nagrodę. Taki zabieg działa uzależniająco, przez co wchodzenie do różnych gier staje się rutyną graczy. Wracając na moment do gier, które oferują dobry system free to play, według mnie jednym z lepszych przykładów jest efekt współpracy Niantic i Nintendo, a więc Pokémon Go. Pokémon Unite wysysa z gracza gotówkę w każdy możliwy sposób, ale starszy tytuł wykorzystujący AR oferuje zbalansowaną rozgrywkę, która tak naprawdę nie wymaga płacenia. Jeśli chcesz mieć dużo rzadkich Pokémonów Shiny, które różnią się jedynie kolorami, powinieneś wydać pieniądze na płatny event. Natomiast ten rodzaj Pokémonów występuje także dla darmowych kont i nie daje realnej przewagi w grze. Pokécoiny pośrednio ułatwiają zdobywanie Shiny, czy zwiększają częstość rajdowania bossów, ale nie są niezbędne. 20 Pokeboli kosztuje 100 Pokecoinów, a taką ilość boli zdobyć można, przekręcając dosłownie kilkoma stopami. Same coiny zarobić można przez wstawianie Pokemonów do gymów. W efekcie darmowi gracze, poświęcając jedynie czas, mogą zbudować potężne konta ze świetnymi pokami. Niestety przyszłość gier nie wygląda zbyt dobrze, to znaczy gier free to play jest coraz więcej i te płatności są coraz bardziej uciążliwe. Młodzi gracze są zasypywani płatnościami i reklamami w grach, przez co odbierają to jako coś normalnego. Obecne działania deweloperów nie są zbyt etyczne, a będzie tylko gorzej, bo ludzi coraz mniej szokuje. Osobiście pieniądze w grach free to play wydałem jedynie na Apex Legends i Pokémon Go, a było to około 150 zł. A wy, jakie macie doświadczenie na temat płatności w grach free to play oraz na temat uzależnienia gracza od danych tytułów? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Na koniec zachęcam do odwiedzenia naszej strony i zostawienia followka na naszych mediach społecznościowych. Tymczasem dzięki za uwagę, do następnego, cześć!